Cześć wszystkim, przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym tematem, e, czyli będziemy mówić sobie o metanie i etanie. Mam nadzieję, że dobrze się trzymacie, siedząc w domach bezpiecznie. E, żeby nie przedłużać, po prostu dzisiaj powiemy sobie o metanie i o etanie, powiemy sobie o ich właściwościach, e, o otrzymywaniu niektórych z nich, o takich ważnych reakcjach. Ok, więc najpierw e, powiemy sobie trochę teoretycznych spraw, zaczniemy może od metanu. E, Metan, czyli najprostszy węglowodór z szeregu homologicznego alkanów. E, Alkany, czyli te związki nasycone, które mają tylko wiązania pojedyncze. O, tutaj mi się zmieściło, to jest wzór strukturalny metanu. Tutaj mamy C H cztery, czyli wzór sumaryczny. Taka nazwa zwyczaj, systematyczna nazwa to jest właśnie metan, a nazwa zwyczajowa to mówimy na niego gaz kopalny, kopalniany, gaz kopalniany, ponieważ znajduje się w kopalniach węgla kamiennego. I tam może być zagrożeniem, bo metan z powietrzem w pewnym stosunku objętościowym tworzą mieszaninę wybuchową. Metan to jest też gaz, który jest składnikiem gazu ziemnego, czyli jest w kuchenkach gazowych. Jeżeli macie w domu kuchenki gazowe, to widzicie, że metan spala się niebieskim płomieniem, to też jest jego kolejna cecha, o której sobie już teraz mówimy, czyli spala się niebieskim płomieniem, jest w tych kuchenkach i z powietrzem tworzy mieszaninę wybuchową. Dlatego ważne jest, żeby wszystkie te przewody w kuchenkach były szczelne, żeby metan się nigdzie nie wydzielał nam z tych butli gazowych, bo właśnie może to być niebezpieczne, kiedy potem pojawi się iskra, to może dojść do wybuchu, dlatego wiecie, trzeba uważać. Metan normalnie jest gazem bezwonnym, to sobie jeszcze powiemy, ale dlatego czujemy ten gaz, jeżeli się ulatnia z kuchenki, że on jest po prostu specjalnie, nadaje mu się zapach, żeby po prostu wyczuwalne było to, kiedy będzie się ulatniał, żeby, wiecie, było mniejsze zagrożenie, że coś się może stać. E, więc mówiliśmy sobie generalnie, aha, jeszcze nazwy, e, reszta nazw zwyczajowych, czyli gaz kopalniany, bo jest w kopalniach węgla, e, i mówi się też gaz błotny, ponieważ on e, powstaje na bagnach, na mokradłach, e, bo właśnie ten metan na bagnach powstaje podczas rozkładu resztek roślinnych albo jakichś tam różnych procesów, które zachodzą z udziałem bakterii. I dlatego on się potem wydziela jako takie pęcherzyki na tych bagnach i czasem może tam dojść nawet do samozapłonu, więc to w sumie bardziej takie ciekawostki. Dlatego mówimy albo gaz błotny, albo gaz kopalniany i to jest wszystko metan, więc to, to możecie mieć na sprawdzianie, myślę, więc warto to zapamiętać. Co jeszcze powiemy sobie o metanie? Teraz możemy sobie przejść do jego właściwości. Najpierw właściwości fizyczne to moim zdaniem trzy są takie ważne, które gdzieś tam mogą się pojawić, reszta Reszta to myślę, że nie ma sensu się ich uczyć, więc metan jest bezbarwny, jest nierozpuszczalny w wodzie i jest gazem. Myślę, że to będzie łatwo zapamiętać, bo dla etanu one są takie same, to zaraz sobie powiemy. Natomiast jeżeli chodzi o właściwości chemiczne, to jest to bezwonny i mało reaktywny chemicznie. I jeżeli mówimy o reaktywności fizycznej, czyli ta reaktywności chemicznej, to właśnie trzeba powiedzieć, że reaktywność jest to zdolność jakiegoś związku, jakiejś grupy związków do zachodzenia reakcji chemicznych, czyli do tego, żeby były substratami w reakcjach chemicznych. Po prostu reaktywność, mówimy o tym, Jak łatwo lub trudno reaguje z innymi substancjami, może w ten sposób będzie łatwiej to zapamiętać. I teraz powiemy sobie o reakcjach dla metanu. I teraz przejdziemy sobie do jednej z najważniejszych rzeczy w tym filmiku, czyli spalanie. Bo alkany, i nie tylko, jak się potem przekonacie, ale na razie mówimy na przykład o metanie, metan ulega reakcjom spalania. I wyróżniamy dwa typy spalania, czyli jest spalanie niecałkowite i spalanie całkowite. Może zacznijmy od całkowitego, bo ono jest łatwiejsze. Przy spalaniu całkowitym chodzi tutaj o produkty. Wszędzie w spalaniu mamy tlen, no nie? Spalanie to reakcja z tlenem, więc bierzemy ten nasz substrat, w tym wypadku metan, e, łączymy go z tlenem, e, w sensie on ulega reakcji z tlenem, czyli ulega spalaniu i w spalaniu całkowitym powstaje nam C O dwa plus H dwa O. No i potem to już jest tylko kwestia uzupełnienia współczynników, więc to już wszystko umiemy robić. I teraz jest spalanie niecałkowite i tutaj mamy dwa typy tego spalania, bo jest spalanie niecałkowite, które możemy nazywać też półspalaniem i to jest ta reakcja, czyli kiedy powstaje nam czad, czyli tlenek węgla dwa i woda, i czad to jest groźny gaz, zaraz sobie o tym powiemy. I tutaj, jak widzicie, jest trzy drugie cząsteczki tlenu i możemy to zostawić w tej formie, ale jakby bardziej elegancko będzie, jeżeli to wszystko pomnożymy przez dwa i wtedy po prostu tutaj będziemy mieli dwa, trzy, dwa, cztery. Takie będą współczynniki. I ta ostatnia reakcja spalania, czyli też spalanie niecałkowite, kiedy powstaje nam sam węgiel tutaj w produktach i on powstaje w wyniku sadzy, bo to chodzi o to, że spalanie całkowite jest wtedy, kiedy mamy odpowiedni dostęp tlenu, wystarczającą ilość tlenu, żeby zaszło to spalanie. Jeżeli tlenu jest za mało, to wtedy zachodzi spalanie niecałkowite. I jeżeli na przykład metan będziemy spalać niecałkowicie i nad tym, co będziemy spalać, damy sobie probówkę, to na tej probówce osadzi się nam właśnie ten węgiel w postaci sadzy, czyli takiego czarnego nalotu i wszędzie powstaje w spalaniu woda i tu też chodzi tylko o te współczynniki, żeby to sobie dalej um, dopasować. I tak jak powiedziałam przed chwilą, czad jest to niebezpieczna substancja, ponieważ czad jest to gaz, który jeżeli występuje w powietrzu, no to my go wdychamy, no nie? I on, em, nie wiem, czy już mieliście to na biologii, ale pewnie tak, e, hemoglobina to jest taka substancja, która transportuje tlen w naszym organizmie. I czad ma takie właściwości, że łączy się z tą hemoglobiną trwale, czyli łączy się tak, że już trudno, już tak naprawdę niemożliwe jest to, żeby ten związek yy, potem się rozpadł, bo jeżeli hemoglobina łączy się z czadem, to powstaje karboksyhemoglobina i to jest taka trwała forma i dlatego już tlen nie może się przyłączyć do tej hemoglobiny, no nie, bo już hemoglobina przy, yy, zamieniła się w karboksyhemoglobinę. Dlatego właśnie y, dochodzi do niedotlenienia organizmu, bo tlen nie jest transportowany, no i to może zakończyć się nawet śmiercią, bo jak wiecie, na przykład mózg, generalnie <laughs> ciało człowieka jest, potrzebuje tlenu cały czas, a mózg jest narządem najbardziej wrażliwym, y, kiedy nie mamy wystarczającej ilości tlenu, dlatego czad jest bardzo niebezpieczny. I kiedy ten czad powstaje? Kiedy może być właśnie, kiedy może się ulatniać? Może się ulatniać y, na przykład z źle podłączonych urządzeń, na przykład tak kuchenki gazowej, Czad powstaje też w czasie pożarów albo kiedy w garażu zostawimy samochód z włączonym silnikiem, to wtedy też właśnie w tym garażu może, może być obecny czad, dlatego jeżeli byłaby taka sytuacja, to najpierw otwieracie garaż, czekacie chwilę i nie wchodźcie od razu, wiecie, do zamkniętego garażu, w którym jest włączony silnik samochodowy, bo może tam być po prostu czad i może to mieć dla Was złe konsekwencje. I teraz co zrobić, żeby jakoś ochronić się przed, przed po prostu niebezpieczeństwem czadu? Przede wszystkim są takie czujniki, które wykrywają czad, dlatego zainstalowanie ich gdzieś w domu, na przykład w kuchni, przy kuchence gazowej, to zwiększa po prostu nasze bezpieczeństwo, bo wtedy ten czujnik wykryje, jeżeli będzie ulatniał się czad. Należy też sprawdzać wszystkie przewody w kuchenkach gazowych, w różnych urządzeniach, z których może się czad uwalniać. Należy je dobrze montować, być tutaj, wiecie, uważnym. No i należy też dbać o drożność wentylacji w naszych domach, tak żeby ona nie była zapchana. E, dobra, to tyle o czadzie, wystarczy. Powiedzieliśmy sobie o reakcjach spalania, a teraz powiedzmy sobie o takich dwóch dodatkowych reakcjach. E, powiedzmy dla chętnych na naszym poziomie, ale ja uważam, że warto je znać e, i ja też już w gimnazjum się ich uczyłam, więc wy też możecie się ich nauczyć. A więc e, zobaczcie, mamy takie dwie reakcje, w których powstaje nam metan. Pierwsza z nich jest taka wyjątkowa. I ja byłam zaskoczona, jak ją pierwszy raz zobaczyłam, bo zobaczcie, mamy sód i reaguje, mamy związek sodu reaguje z drugim związkiem sodu. Normalnie to się nie wydarza, ale czasem są wyjątki w chemii, więc mamy taki związek C H trzy C O O N A plus y, wodorotlenek sodu i powstaje nam z tego metan i N A dwa C O trzy. Tej reakcji w sumie chyba nie ma co tłumaczyć, po prostu to jest taka do zapamiętania. Generalnie dzieje się to tak, że widzicie, ta część związku łączy się z sodem i tlenem, a ten wodór łączy się z naszym C H trzy. I kolejna reakcja, w której mamy metanek, ten związek nazywa się metankiem i to jest węglik glinu, który łączy się z kwasem solnym, tutaj też może być woda, ale my zróbmy sobie z kwasem solnym i powstaje nam z tego metan i powstaje nam chlorek glinu. Tak, i więc to są takie dwie reakcje, które są powiedzmy na dodatkowe plusiki. No i w sumie o metanie to chyba wszystko. Z etanem już będzie dużo mniej mówienia, bo pamiętajcie, że jeżeli metan i etan należą do tego samego szeregu homologicznego, to będą miały bardzo podobne właściwości i podobne e, rzeczy będą ich dotyczyły, dlatego tutaj mamy etan, e, każde wiązanie jest pojedyncze, jest to związek nasycony, jego e, wzór sumaryczny to będzie C dwa H sześć. Em, I co właściwości etanu są w sumie tak bardzo podobne jak do metanu, nawet takie same, bo właściwości fizyczne no to mamy, że jest to bezbarwny gaz, który nie rozpuszcza się w wodzie, a właściwości chemiczne jest bezwonny i mało reaktywny chemicznie, więc tak naprawdę to są takie same właściwości, mniej nauki dla Was. I też etan, mm, trzeba powiedzieć, że ulega reakcjom spalania, więc po prostu tutaj piszemy C dwa H sześć i resztę przebiega według tych schematów, tylko potrzeba, trzeba sobie dobrać odpowiednie współczynniki.
Em, I o etanie to w sumie tyle. Nie ma się co rozwodzić nad nim, bo em, metan, o metanie musicie wiedzieć więcej niż o etanie. W tym filmiku to tyle. Mam nadzieję, że dużo zapamiętaliście. Dużo tutaj jest też takich teoretycznych rzeczy, takich, wiecie, ciekawostek, bo chemia organiczna moim zdaniem jest dużo łatwiejsza, ale ma właśnie trochę takich, em, trochę takich rzeczy, które trzeba nauczyć się na pamięć, zresztą w chemii nieorganicznej też takie są, dlatego w notatce macie to wszystko zebrane, jakbyście chce-, chcieli sobie powtórzyć to jeszcze raz, to e, zapraszam Was tam, tam też znajdziecie link do mojego Instagrama, e, mam nadzieję, że się tam widzimy, zapraszam Was po prostu na mojego Instagrama. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też zachęcam do subskrybowania, bo ktoś ostatnio mi się pytał, czy nagram e, wszystkie filmiki do ósmej klasy, mam taką <laughs> nadzieję, chociaż wiecie, te lekcje online, moim zdaniem, w sensie nie wiem, jak to jest u Was, dajcie mi znać w ogóle, czy Wy też macie tego tyle, bo ja na przykład lekcje online w cz-, w czwartek miałam osiem godzin i dwa sprawdziany i normalnie siedziałam, wiecie, od siódmej trzydzieści, zaczęliśmy lekcję o siódmej trzydzieści. Dobrze, że zmienia nam się plan od przyszłego tygodnia, bo odchodzą klasy maturalne. E, tak, ale swoją drogą, jeżeli, nie wiem, jest tu ktoś z klasy maturalnej, to też proszę dajcie mi znać, bo mi byłoby, mi byłoby bardzo przykro na waszym miejscu, jakbym nie miała takiego, wiecie, rzeczywistego zakończenia szkoły. Więc jeżeli ktoś z was tutaj jest, to napiszcie mi. Okej, więc na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmikach.